Tadeusz Zagajewski z Centrum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry.
Witam Państwa.
Odpowiedzmy sobie na najważniejsze pytanie, jakie chyba sobie od wczoraj wszyscy kierowcy stawiają. Czy zima zaskoczyła drogowców, czy zima zaskoczyła również kierowców? Czy po prostu odwykliśmy od takich obrazków, jakie mieliśmy na drogach przez ostatnią dobę?
<laughs> Ja myślę, że zadając to pytanie, w tym pytaniu już jest pełna odpowiedź. Z jednej strony jak zwykle zaskoczyła drogowców, z drugiej strony nas zaskoczyła, że jak to w lutym zima i my jesteśmy do niej nieprzygotowani. <laughs> No a wreszcie ta zima pokazała, że ona potrafi zrobić coś takiego, co nas trochę nie cieszy.
A no właśnie, to trochę nas nie cieszy, ale ja tak pamiętam, no może nie z własnego doświadczenia, ale ze wspomnień przynajmniej rodziców, że taka pogoda to dawniej była od listopada do marca przynajmniej, tyle śniegu i wszyscy jeździli, drogi były odśnieżone. Co się zmieniło?
Ja myślę, że jest parę rzeczy, które wpłynęły na to. To znaczy zaczynamy być egoistami. Zaczynamy widzieć tylko swoje podwórko, zaczynamy widzieć potrzebę, dla przykładu mówiąc o zimie, odśnieżenia tylko tego kawałka, który nas dotyczy i broń Boże kawałka dalej, bo to przecież już nic nie nasze, czy to jest miasta, czy sąsiada. Dlatego tutaj w tym przypadku moim zdaniem, jeżeli w takiej postaci, w takiej formie będziemy do tego wszystkiego podchodzić, no to rzeczywiście możemy potraktować, że ta różnica między tym, o czym pan powiedział, a co ja pamiętam, bo rzeczywiście jeździłem w warunkach, które były zupełnie różne, kiedy ja jestem człowiekiem słusznego wzrostu, bo mam <laughs> około 1,70 m, ale dosłownie prawie, że jeździliśmy w takich tunelach o tej wysokości, tunelach śnieżnych i można było jeździć. Moim zdaniem zapominamy o paru rzeczach. Zapominamy o tym, że powinniśmy przygotować ten samochód do zimy, niezależnie od tego, czy ta zima będzie w postaci takiej, jaką ją widzimy dzisiaj, czy to będzie w postaci takiej bardzo łagodnej, jak była dotychczas.
Czyli to dlatego, że nie przygotowują kierowcy swoich samochodów, mamy takie obrazki, mamy korki ciągnące się.
No dziś rano jest...
No, w zasadniczo od razu jak śnieg spadnie, to wiadomo, że będą problemy z dojazdem do pracy.
Ja myślę, że my po prostu nie potrafimy jeździć zimą. Dlaczego? Ja wprost mówię o tym, ktoś może się obrazić, ale no niestety sam zauważyłem to do momentu, kiedy nie wziąłem udziału w takim specjalnym szkoleniu u pana Zasady. Tam jest taki tor doskonalenia nauki jazdy, techniki jazdy i na tym torze ja spędziłem cały dzień. I ta moja pełna wiedza, to pełne doświadczenie, ta pewność siebie, która dotychczas występowała, to już nie było to tak wcześnie, to znaczy Około 2 lat wstecz. Ta pełna taka wiedza nagle gdzieś ustąpiła, bo okazało się, że to wcale nie jest wszystko takie proste. Tylko że my nigdy poza tym, że jesteśmy w warunkach naturalnych, na przykład w mieście czy na trasie gdzieś, nie ćwiczymy. My po prostu wsiadamy do samochodu i jedziemy. A zapominamy o tym, że szczególnie zima wymaga od nas czego? Spokoju, delikatności, szczególnej ostrożności. No i z mojego punktu widzenia no, trzeba widzieć innego człowieka, innego użytkownika drogi.
Czyli wyrozumiałości. Za chwilę wrócimy do tego, jak jeździć zimą, od tego, jak jeździć do tego, jak jeździć bezpiecznie zimą, ale ja chciałbym zamknąć ten temat odśnieżania, bo on, myślę, najbardziej spędza sen z powiek kierowcom.
Tak.
Pan jeździł wczoraj, jak rozmawialiśmy, zapraszałem pana na rozmowę do radia, no to pan jechał samochodem, pan był zadowolony z tego, co się działo na drogach województwa łódzkiego?
<laughs> Czy ja byłem zadowolony? Nie, nie byłem do końca zadowolony, dlatego że były odcinki tam, gdzie no, samorząd naprawdę w sposób bardzo odpowiedzialny podszedł do tego i było to sprzątane, widać było, nie dało się tego sprzątnąć od początku do końca tak, żeby była czarna jezdnia, ale widać było nierealne.
No jak pada śnieg cały dzień, to trudno spodziewać się, że będziemy mieli czarny asfalt. No ale wątpliwości się pojawiały mimo to.
Tak, no niestety zdarzały się sytuacje takie, gdzie po prostu no, gdzieś tam coś odpuszczano. Statystycznie wszystko było fajne. Wyjechało ileś pługów, ileś powiedzmy tam od jakichś urządzeń, które tam miały oczyścić te jezdnie, ale w rzeczywistości do końca tak nie było. Nie wszędzie, niestety. Szkoda, szczególnie jak się dojeżdżało do miast. No, niektóre odcinki, te malutkie gminy, muszę powiedzieć, że bardzo dbają o takie rzeczy. Dbają o to, żeby ta czystość.
No, ale mają też do czynienia z inną skalą problemu, jednak mała gmina ma mniej dróg niż chociażby, nie wiem, no stolica województwa, gdzie jak słyszeliśmy wczoraj pracowało 112 pługosolarek.
Ja nie narzekam na Łódź, bo rzeczywiście no, w Łodzi no, zadbano trochę o to. Może nie do końca, mam swoje uwagi, ale no, któż z nas nie ma uwag, jak jeździ i po prostu jeździ mu się źle. Natomiast no, generalnie mogę powiedzieć, że w Łodzi odśnieżone były drogi. Natomiast no, gorzej było już z samymi kierowcami.
A no właśnie, i to jest zasadniczy problem, bo to, że drogi były odśnieżone lepiej lub mniej, no to pewnie każdy by się spierał w zależności od tego, którędy przejechał, ale faktem, że były większe korki niż zwykle i tak zasadniczo jest zawsze. To znaczy, kiedy spada śnieg, to tramwaje stają, to korki stworzą się ogromne, kierowcy narzekają i są wszyscy zdenerwowani, po prostu nerwy puszczają, szczególnie jak przychodzą do pracy. No podejrzewam, że akurat to było wyjątkowo, o tym też zresztą porozmawiamy, dlatego że część pewnie osób pracuje z domu ze względu na epidemię, no ale ci, co musieli pojechać, to po prostu pewnie rwali sobie włosy z głowy. To jest wina kierowców w takim razie, czy pogody?
To znaczy ja bym jedno i drugie dołożył, dlatego że przede wszystkim sprawa kierowców. Pogoda, no cóż, pogoda się zdarza przynajmniej raz w roku, tego typu pogoda występuje. A zatem powinniśmy być do tego przygotowani. Czy jesteśmy przygotowani? Nie do końca. Czy samochód nasz, nasz pojazd, ten, który tak bardzo kochamy, tak, o który dbamy, który dla nas jest cacuszkiem, jak już jest słoneczko, to musi błyszczeć. Czy pamiętamy o tym, żeby wymienić opony w określonym czasie? Nie w momencie, kiedy już zaczyna się zima, kiedy już temperatura spada poniżej zera, kiedy są pierwsze przymrozki, ale wcześniej, kiedy spada tam do kilku stopni plus. Czy już zmieniliśmy opony? Ale czy opony to jest jedyny element tego, co powinniśmy sprawdzić przed zimą, żeby później nie mieć takiej sytuacji?
No właśnie, co jeszcze powinniśmy zrobić, żeby nie mieć problemów?
Z mojego punktu widzenia wszystko, to znaczy po pierwsze zmienić opony, po drugie sprawdzić wszystkie układy, układ hamulcowy, układ powiedzmy przewody, które są związane z dopływem paliwa do silnika, sprawdzić, czy no, mamy dobre oświetlenie. Bardzo istotna sprawa, szczególnie teraz, kiedy są zasypane śniegiem reflektory i wystarczy, że jeden z nich nie świeci, to już nie świecą dwa. Kolejna sprawa, która jest bardzo, bardzo istotna, lusterka. Czy funkcjonują te nasze lusterka? Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna, czy mamy możliwość oczyszczania szyb podczas jazdy? No ja mogę dać przykład,
A no właśnie, z tym, a to też jest bardzo ciekawe, bo z tym odśnieżaniem to też jest u nas chyba nie najlepiej. To znaczy ja widziałem przynajmniej kilka takich aut, które jeździły z ogromną czapą na dachu. Oczywiście okna były odśnieżone, oczywiście reflektory, no w niektórych przypadkach nawet nie, ale ogromna czapa. To chyba wpływa na bezpieczeństwo, na brak tego bezpieczeństwa na drogach.
szczególnie na tego, który jedzie za taką osobą, bo spadający śnieg naprawdę może spowodować to, że nie będzie nic widać, spadnie na szybę i po prostu mamy przez te kilka sekund, przynajmniej kilka sekund brak widoczności. Ale ta czapa to jest jedno. Natomiast ja muszę powiedzieć o takiej sytuacji, kiedy teraz jechałem do Państwa, jechałem tu ulicą Tatrzańską i nagle z jednej z posesji wyjechał samochód, no BMW jakieś było, które wyjechało. Oczywiście co zrobiło? Zarzuciło go, bo jest ślisko. Facet śmiało gdzieś tam wyprostował na jakiś, ja wiem, na 100-150 metrach. Szczęście, że nie jechało nic przeciwka. I ja dojeżdżam do skrzyżowania za nim i się okazuje, chciałem zobaczyć, kto to jest w środku. Nie mogę. Dlaczego? Bo cała tylnia szyba jest zaśnieżona i zamarznięta. Lusterka boczne tak samo. Co ten człowiek widzi? Jaki to jest sens poruszania się po mieście, kiedy no, stwarzamy dla innych zagrożenie? Już nie to, że tam jakieś zwykłe niebezpieczeństwo drobne, zagrożenie.
A więc apelujemy o to, żeby tego zagrożenia nie stwarzać, ale będziemy rozmawiać dalej o bezpieczeństwie, nie tylko podczas zimy, także o tym, czy ono się poprawia na polskich drogach, na drogach województwa łódzkiego, czy też nie, na stronie radiolodz.pl. Tam zapraszamy, tam rozmawiamy dalej, a słuchaczom radia dziękujemy, kłaniamy się, no i życzymy przede wszystkim szczęśliwej podróży do pracy i z powrotem do domów, dlatego że zima, z tego co wiemy, synoptycy mówią, nie będzie odpuszczać.
I delikatności we wszystkim tym, co robimy, jeśli chodzi o poruszanie się po jezdni, hamowanie, przyspieszanie i te wszystkie elementy, które są związane z jazdą.
Delikatności przede wszystkim. Rozmawiamy dalej. Już jesteśmy na stronie radiolodz.pl. Tadeusz Zagajewski, Centrum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego jest moim i Państwa gościem. No to porozmawiajmy o tym bezpieczeństwie, może już nie tym zimowym. Chociaż nie, jeszcze wróćmy na chwilę do tematu zimowego. Mówiliśmy o tym, co zrobić z samochodem, jak przygotować swój samochód. A czy kierowca może jakoś się przygotować? Może podszkolić jakoś swoje umiejętności? Czy po prostu powinien jeździć wolniej? Zresztą o tą wolną jazdę apelujemy za każdym razem, kiedy rozmawiamy.
Wolna jazda jest tylko jednym z elementów bezpiecznej jazdy, bo rzeczywiście jeśli się jeździ wolniej, no naprawdę można bezpiecznie poruszać się po drogach. Natomiast czy to jest jedyny? Na pewno nie. Powinniśmy przygotowywać się do różnych działań. Nam się wydaje, że jeżeli mamy prawo jazdy 5, 10, 15 lat, jesteśmy wspaniałymi kierowcami. Potrafimy praktycznie wszystko. Wydaje nam się, że jesteśmy w stanie wszystko zrobić. Ale mnie zadano takie pytanie, które ja Państwu teraz zadam, jeśli gdzieś tam każdy po cichu może sobie na nie odpowiedzieć. Pojechałem, tak jak wspomniałem przy wcześniejszej audycji, pojechałem na taki kurs doskonalenia jazdy do pana Sobiesława Zasady pod Poznań. To jest przepiękny, naprawdę niesamowity taki ośrodek, gdzie można doskonalić jazdę w różnych warunkach. No i z instruktorem wsiadłem do samochodu. Jechaliśmy taką prostym kawałkiem drogi, około kilometra i szybciej, szybciej, jedź, szybciej, jedź. No to ja już przycisnąłem tak dość zdrowo, ale widzę, że zbliża się koniec tej jazdy, coraz szybciej. Hamuj. Zacząłem hamować. Co się okazało? Ten instruktor kazał mi jechać jednym kołem, czyli dwoma kołami po pasie jezdni, która była sucha, a dwoma kołami po pasie jezdni, która była bardzo mokra. Samochód miał ABS. Ja przycisnąłem, a on mi mówi, puść. Puściłem. W którą stronę cię ściąga? No właśnie, proszę Państwa, w którą stronę ściągnie samochód, jeżeli jesteśmy tacy dobrzy, tacy mądrzy?
Ja tego nie wiem.
A no właśnie, ja też nie wiedziałem. Żadną. Jeżeli mamy ABS, on wyrówna nam ten tor jazdy, niezależnie od tego, które koło po czym będzie.
Ale jeżeli nie mamy, to już się pojawi pewnie kłopot.
A jeżeli nie mamy, to nie jest tylko kłopot, to już problem. To jest wielki problem. Dlaczego dałem ten przykład? Z prostej przyczyny, no bo jeżeli nam się wydaje, że wszystko wiemy, to naprawdę nie wiemy wszystkiego. Naprawdę nie pamiętamy o wielu rzeczach. Jeżeli byśmy wrócili na przykład...
Czyli powinniśmy mieć ograniczone zaufanie nie tylko do innych, do siebie także, ale także do swojego samochodu, jak rozumiem.
Oczywiście, że tak, no bo na przykład jeżdżąc teraz zimą, żebyśmy taki przykład zimowy dali, w jaki sposób sprawdzimy, że jedziemy po oblodzonej nawierzchni?
Prosty, bo samochód zaczyna lekko pływać. Efekt towarzyszący to jest układ kierowniczy, który zaczyna być jeszcze bardziej luźny, jeszcze bardziej miękki, jeszcze bardziej po dotknięciu zaczyna coś się z nim dziać i po prostu nie. Czyli jest szereg rzeczy, nad którymi powinniśmy się zastanowić, czy to, co robimy, to jest naprawdę dobre, czy to, co robimy, to jest przyzwyczajenie, bo nas kiedyś ktoś nauczył, albo któryś z kolegów, który jest powiedzmy bardziej doświadczony od nas, jakoś coś to zrobił.
I jeszcze jedną taką mam refleksję, chyba że po prostu jeżdżenie to nie jest umiejętność dana raz na zawsze, tylko trzeba cały czas ją szkolić, cały czas no, doskonalić siebie i swoje umiejętności, jak rozumiem.
Kwestia... Ale oczywiście, że tak. Ja tutaj będę polecać, ja nie będę już po nazwie określać tego, ale są te szkoły doskonalenia nauk i doskonalenia jazdy. Jedną mamy taką bardzo fajną szkołę tutaj, tu blisko przy Strykowie. Kolejną mamy Kuchara, który jest w kierunku Warszawy. Wymieniłem trzecią w kierunku Poznania. Jest wiele tych szkół nauki jazdy, no, które nie powinno nam zabraknąć odwagi wydania z kieszeni powiedzmy tych kilkuset złotych na jeden pełny dzień przygotowania się do jazdy na kolejny etap naszego życia.
Wszystkim na pewno będzie wygodniej zimą, jeżeli więcej kierowców się przeszkoli. Panie Tadeuszu, to jeszcze pytanie o bezpieczeństwo, dlatego że statystyki są optymistyczne, za zeszły rok oczywiście. Komenda Główna Policji podała, że wypadków było mniej, o jakieś 6 tysięcy, mniej śmiertelnych ofiar. No ale właśnie, czy to koronawirus, czy to epidemia, która zatrzymała nas w domach, to sprawiła, czy rzeczywiście jeździmy bezpieczniej? Bo z drugiej strony czytam w statystykach, że w terenie zabudowanym aż 98% kierowców przekracza prędkość.
Czy jeździmy bezpieczniej? Moim zdaniem nie do końca. To znaczy jest mniej rzeczywiście zdarzeń drogowych, bo rzeczywiście jest ich mniej. Natomiast moim zdaniem jeszcze nie do końca jeździmy bezpiecznie. Po prostu to, o czym ja powiedziałem przed chwilą, to, że nam się wydaje, że jesteśmy bardzo dobrymi kierowcami, że mamy samochód, który ma wszystkie urządzenia, takie, które nas zdystansują od tego z przodu, takie, które mają tor jazdy wytyczony i tak dalej, i tak dalej. Ale jeszcze do tego trzeba dodać taką rzecz. Bardzo duża grupa kierowców, stosunkowo młodych, niedoświadczonych, uważa, że właśnie te elementy w jego samochodzie zabezpieczą wszystko. To jest nieprawda. Po prostu trzeba tylko jeździć, jeździć rozsądnie, jeździć z głową i jeździć tak, żeby dojechać do celu, no bo no cóż,
Czyli dobrze rozumiem, im bardziej w cudzysłowie bezpiecznie, tym mniej bezpiecznie. Im bardziej jesteśmy zabezpieczeni, tym zachowujemy się na drogach bardziej ryzykownie?
tak nam się wydaje. Tak nam się wydaje. To zresztą takie nie statystyki może, ale takie badania były prowadzone. My też prowadziliśmy może w sposób niepełny, nie dający pełnej wiedzy, no bo gdybym wrócił do tego, co robiliśmy w 2019 roku, bo w 2020 nam to nie wyszło, prowadziliśmy takie badania między innymi takie działania na autostradach.
Wspólnie z Towarzystwem Ubezpieczeniowym Compensa prowadziliśmy taką bezpieczną autostradę, taką kampanię. W to się włączyła i Krajowa Rada Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, i Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. No robiliśmy to na szeroką skalę i wtedy widzieliśmy w rozmowach z kierowcami, takich luźnych, bo to gdyby to było <laughs> przeprowadzanie jakiejś analizy, badania i tak dalej, to byłoby dystansowanie się do nas. Ale w tym przypadku w luźnych rozmowach kierowcy opowiadali o pewnych sytuacjach, które po drodze gdzieś tam widzieli. I tutaj takim tematem, który jest bardzo ważnym, który moim zdaniem powinno się też no, coraz częściej go poruszać, to jest temat poruszania się naszego po autostradach. Umiejętności korzystania z autostrad, umiejętności korzystania z tego obszaru.
A to, że z tym jest problem, to chyba wie każdy, kto jeździ do Warszawy autem i czasami natknie się na wypadek. Te wypadki zdarzają się niestety dość regularnie i wtedy autostrada jest zapchana, no ale oczywiście to nie jest największy problem z wypadkami. Największy problem jest taki, że tracimy życie i zdrowie w tych wypadkach.
Nie. No niestety tak. I tutaj tracimy życie i zdrowie, ale tutaj poruszył Pan znowu jeden temat bardzo ryzykowny dla Pana, dlatego że to jest mój konik. Chodzi o sprawę umiejętności udzielania pierwszej pomocy. Reagowania na to, co się zdarzyło złego. Nam się wydaje, że rola pierwszego świadka zdarzenia, no to jak już ktoś tam stoi, przecież widać, że jeden samochód czy dwa stoją, to po co ja się będę zatrzymywać? Wcale nie jestem potrzebny. Bzdura. Umiejętność udzielania pierwszej pomocy, chęć udzielania pierwszej pomocy, a nie tylko deklarowanie w układach właśnie jakichś takich statystycznych, że gdyby trzeba było, to tej pomocy udzielę. Także to jest też element, który jest związany z bezpieczeństwem ruchu drogowego.
Szanowni Państwo, a więc na koniec tej rozmowy możemy tylko zaapelować o więcej cierpliwości, o więcej wyrozumiałości, jak zwykle o wolniejszą jazdę, no i rozglądanie się dookoła siebie, ale przede wszystkim też o szkolenie swoich umiejętności, no i świadomość tego, że nie jesteśmy jedyni i najlepsi na drodze. Jak rozumiem, pod tymi słowami mógłby się pan podpisać.
Zdecydowanie tak.
Bardzo się cieszę. Tadeusz Zagajewski, Centrum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, był moim i Państwa gościem. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Gość Radia Łódź.